Trial balance, bilans próbny, zwany też bilansem zysków i strat. Zaraz wytłumaczę, na czym to polega mniej więcej. Jeżeli widzieliście poprzednie filmiki, no to możecie porównać. Niektóre się pokładają, powtarzają cały czas. Zaczynamy od definicji. Trial balance jest raportem księgowym pokazującym saldo końcowe wszystkich kont księgi głównej. Ten dokument wewnętrzny utrzymany przez księgowych sprawdza błędy. Total debits równa się total credits, czyli tutaj podsumujemy po lewej stronie konto i musi być taka sama suma jak podsumowanie credits po prawej stronie. Jeżeli jest wynik różny, to znaczy, że gdzieś jest błąd. Tutaj mamy taki ogólny przykład, jak to mniej więcej ma wyglądać na dwa konta. Debit i credit, assets, czyli aktywa, liabilities, equity, czyli kapitał. Tutaj podsumowujemy debit i podsumowujemy kredyt. Musi być równe, zbalansowane. Przykład Q and A. Owner inwestuje sto funtów in stock, czyli mamy mechanika samochodowego, który ma własną firmę. Jest to firma jednoosobowa. Daje do firmy sto funtów. Tutaj mamy sześć kont, żebyście zrozumieli. Jest wyraźniej. Czyli dajemy w gotówce, czyli jest na plus, ale idzie z kapitału, czyli na minus sto funtów, to się równa zero. sto minus sto jest zero. dwieście funtów loan, czyli pożyczyliśmy dwieście funtów w gotówce. Doszło na konto, ale musimy to spłacić, więc jest na minus. Wychodzi zero. No i tutaj kupujemy rękawiczki, które nam są potrzebne, e, na przykład do wymiany oleju klientowi.
Kupiliśmy rękawiczki, czyli jest na minusie, a zyskaliśmy rękawiczki, które kosztują trzydzieści funtów, czyli jest na plus. Razem wychodzi zero. pięćdziesiąt funtów to jest olej. Kupiliśmy za pięćdziesiąt funtów dwa oleje, które musimy wymienić w aucie klienta. Zyskaliśmy oleje, ale to było do zapłaty, czyli zapłaciliśmy pięćdziesiąt funtów, to jest na minus. No i tutaj jest czysty zysk. Klient zapłacił nam za wymianę oleju sto pięćdziesiąt funtów, czyli mamy profit, ale musimy odjąć jeden olej, który zużyliśmy, czyli to będzie dwadzieścia pięć funtów. Drugi olej został na stanie. Obrudziliśmy sobie ubranie, musimy je wyprać. Ta, oddaliśmy do pralni, która nam kosztowała dwadzieścia funtów. Total, czyli sto dodać dwieście, minus trzydzieści, dodać sto pięćdziesiąt, minus dwadzieścia to jest czterysta. I tak robimy z innymi rzeczami. Dwa oleje, pięćdziesiąt funtów, ale zużyliśmy jeden, czyli minus dwadzieścia pięć. Został nam jeden olej. No i sumujemy wszystko. Tu mamy już na dwa konta te same pieniądze, które mieliśmy w tabelce, tylko na dwa konta. Mamy to czterysta dwadzieścia pięć, o którym wspomniałam wcześniej. No i dla zapamiętania to jest assets, te trzy. Tutaj mamy liabilities i equity. Tutaj total wychodzi czterysta pięćdziesiąt pięć, equity and liabilities razem, tak jak było na timesheet, czterysta pięćdziesiąt pięć. Ale gdybyśmy mieli podrównywać od debit i credit, to wynik jest ten sam. Po lewej mamy tabelkę, mamy tutaj pięćset, mamy tutaj pięćset. Wynik jest ten sam. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę bardzo, mam nadzieję, że w czymś pomogłam. Miłej nauki. Pa, pa.